Dorzucam dwie dychy.
Chodzę.
Wrąbierz, kochaniutki.
Żebyś się nie zdziwił. Pokazuj karty.
Tada! Full. Damy na dziesiątki.
Kareta waletów, dziękuję.
Co kurwa?
Bulisz! Gotówka, przelew czy zbliżeniowo?
Wal się.
Chłopaki, Dean was oczekuje.
Ja nigdzie nie idę.
Chodź, nie dąsaj się. Wieczorem stawiam kolejkę.
No dobra. Hej, jak się czuje naczelnik?
Jego stan jest stabilny, ale na skutek odłamków od wybuchu trochę poharatało mu kręgosłup.
Będzie chodził?
Lekarze raczej nie dają mu na to szans.
Przejebane.
Cóż, bywa.
No to pozostają nam dwa problemy do rozwiązania. Morris i Bucket.
Z Morrisem póki co mamy spokój, przynajmniej do czasu, aż nie nabierze sił i nie zechce odbić stolicy.
To co robimy z Bucketem?
Bucket to inna bajka. Jeżeli skarb dziadka okaże się faktem, to będzie miał tyle pieniędzy, że będzie mógł wykupić całą armię świata i przejmie władzę, nie kiwając nawet palcem.
To co robimy?
Musicie znaleźć ten skarb przed nim.
A ty?
A ja go muszę zabić. Za wszystkich zamordowanych w Noir.
Niech i tak będzie.
Oho, chyba doszedł do siebie.
Miałem wizję.
Ech, nie, jednak nie doszedł do siebie.
Milcz! Ta kobieta, którą porwał Morris, jest pewnego rodzaju łącznikiem między nami wszystkimi. Jeżeli ona zginie, zginiemy wszyscy.
Chyba mu za mocno przyjebałem w apartamencie.
Nie, idioto, w końcu myślę trzeźwo.
Nieważne. Zbieramy sprzęt i lecimy na nasze osiedle.
Ja pierdzielę, ale się zmieniła okolica.
Pamiętacie? Zawsze nas tu MIA odwoził po każdej akcji.
Jebany zdrajca. Pfu.
Dobra, wysiadka, trzeba paliwa oszczędzać na powrót.
Nie będzie żadnego powrotu.
Co ty tam mamroczesz?
Co, ja? Nie, nic.
Które mieszkanie należało do tego dziadka?
Szanowny pan senior lewouszny. <laughs> Tam na parterze.
Uwaga, wyważam.
Szukajcie jakichkolwiek poszlak.
Nic tu nie ma.
Tu też nie.
A u ciebie, Creeper?
Wybieraj, ty albo ja. Creeper do cholery, co się z tobą dzieje?
Nie, nic. Zwiesiłem się na chwilę.
Czyli nic nowego, masz coś?
Nie, pusto.
Ale chyba ja coś mam.
Co masz?
Jest klucz i wyrwana kartka. 4, 8, 15 i dopisek. Reszta w notatniku.
No zajebiście, a resztę ma?
Resztę mam ja. Witam.